Leciał. Zobaczcie teraz. Jest jeden. Jest... A gdzie reszta jest?
No tam 4.
Tam jest trzeci, tam dalej.
Aha, 5 sztuk nad moim gołębnikiem.
Czwarty.
Wszystkie... A, tu jest następny. Wszystkie gołębie mi się rozleciały, pojedynczo gdzieś tam latają. Chyba jakieś ataki musiały być. To jest jeden, dwa, a porozlatywały się teraz. Było 5.
Jest 1, 2, 3, 4. Piąty chyba już odleciał.
5 sztuk było tak o tutaj, w jednym areale. Tak się mędy. A dzisiaj zimno jest, to prawdopodobnie dlatego takie są uparte na, żeby coś upolować. O, tamten pikuje, widziałeś?
No.
Jak zapikował, jak kamień zlatywał normalnie.
No. Nie, jak ktoś do basenu skakuje.
<laughs> Tak jak to, no tak, ktoś do basenu, no.
Z wysokości.
Także pojedynczo gołębie mi się gdzieś porozlatywały. Zobaczymy, czy jakieś straty dzisiaj będą. Ale paskudnie zimno.
Jacek, patrz, jak twój się gołąb zmienił. Patrz, tutaj jest.
A tu machine gun.
To jest twój.
To jest ten jeden wychowywany przez Filipa, tak.
To jest mój. To nie jest machine.
<clears throat> No, to jest wychowany przez Ziutek.
To jest ziutek.
Ziutek.
Aha, a gdzie krzywy ryjek?
Krzywy ryj.
Krzywy ryjek gdzieś tutaj był. Nie wyprostował mu się ryjek, troszeczkę może jest lepiej, ale...
Troszeczkę. To nie on.
O, tam jest, o.
Gdzie?
No.
A.
Nie ten czerwony, tylko ten niebieski.
Po lewej.
No, później go pokażemy. No, a te już
Zdziczał.
zdziczał. No tak, no jak się mu nie poświęca czasu. O, tutaj siedzą dwie samice, jako pierwsze przyleciały. Tamta jeszcze lata, spanikowana, a reszty stada w ogóle nie ma. Okej. O ten sam dzień, gdzie te krogulce, 5 sztuk mi tutaj molestowało gołębie stare. A teraz już jest oblot, nie brakuje nic ze starych, poschodziły się. Teraz już mam oblot młodych i powiem wam, że minęło 25 minut i dopiero pierwszy raz się pokazały gołębie, ale zdaje się, że... A są. Myślałem, że tylko przeleciały sobie i już. Tak ładnie trenują, tak pięknie chodzą prawo, lewo, że aż miło popatrzeć. Tu są te dwie sztuki nasze dokarmiane. Krzywa mordka i ziutek. Po dachach sobie chodzą. Trochę już się odzwyczaiły od ludzi, bo chłopcy niestety nie spędzają z nimi tyle czasu. I już nie ma tak, że sobie przylecą na rękę. Trzeba je głodem brać. Także ja je teraz próbuję. O, są tutaj. Ja je teraz próbuję troszeczkę z powrotem oswoić.
No, tak mi się podoba. Tak mi się podoba, jeszcze nie muszą. Chociaż dzisiaj, jak na razie, to jest prawie 30 minut, to i tak one jeszcze polatają pewnie sporo. Bo tak normalnie to godzina to jest bez niczego. Wiem, że trochę za wcześnie. O, sieroty przyleciały, proszę, tutaj są. Chodź, chodź, Ziotek, chodź. Chodź, Ziotek, chodź. Chodź, Ziociuś, chodź. Chodź, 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 chodź. Ziotek. Ziotek. A, do domciu. No to dam wam tutaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, Ziotek, chodź. No tak jak wystarczyło dosłownie tydzień czasu, półtorej tygodnia, że chłopcy nie poświęcali im tyle czasu, jak już zaczęły same jeść i od razu gołębiom się już oczywiście odwidziało. Nie są takie ufne. No, a tamte gdzieś latają. O, są tutaj. A, już zwolniły. Ogólnie temperatura bardzo spadła. Było bardzo fajnie ciepło, a teraz już tydzień ma być chłodu. Jeszcze figlują sobie. No dobra, i tak to wygląda, widzicie, z dnia na dzień. Cisza, spokój, czekamy na dalsze jakieś newsy z RPIA. Kiedy będziemy w końcu mogli wznowić te loty. No idź, Ziotek, najedz się, idź. Jest tam, jest w środku, jest. Zaraz krzywy ryjek też zleci. No dawaj. Do środka. No leć, leć. Leć do środka, gamoniu. A ten to się taki cwaniak zrobił, że jak się zbliżam, żeby je zamknąć, to wtedy już jest czujny, już jest na wylocie. Żebym czasami go nie zamknął. To jest właśnie cały ziutek. Ale na tyle głodny, że I tak to nasze dwie sierotki przetrwały. A co będzie dalej z nimi, zobaczymy. Nie mają obrączek, więc nie będzie mnie korciło, żeby czasami je tam na loty dawać. Założyłem tylko znacznik i numer telefonu. Niech będą takie przydomowe dwie sierotki. No, a tamte znowu poszły. Już znowu szybko latają. O, tylko figle im w głowie. Znowu na pełnej prędkości. Dobra, zdaje się, że <clears throat> nie zdążyłem. Wylądowały. 11, 11:03. No to tą godzinkę polatały. Oczywiście już się zaczyna, te stare samce, już te młode zaczynają ganiać. Ale co mnie dziwi, że one razem z tymi młodymi zasuwają. Tutaj nie ma zmiłuj. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No idź do środka, idź. A, tutaj co jeszcze zrobiłem? <clears throat> To była taka jedna osobna sekcja dla samic na wolierce. Otworzyłem teraz dla młodych. Także młode mają tak jakby podwójną wolierę. Ich jest zdecydowanie więcej, więc one potrzebują mieć więcej miejsca, tym bardziej młode. A na wolierę tylko samice będą wychodziły i to tutaj. Samce w tym roku nie będą wychodziły na wolierę, tylko do kąpieli. Reszta spędzają w swoich celach. No widać, że już zobaczcie, młode, a już tańczą. Już samce, samice, już to wszystko. No jednak ten wczesny lęk zrobił swoje. Gołębie już jak dojrzałe wyglądają. O, a tu jeszcze po dachach, proszę. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, także już niedługo u mnie latanie się skończy. Chęci do latania, bo jak widać już samcom odbija. Już zaczynają tańczyć, więc i niebawem muszę się liczyć z tym, że będą latać po 10 minut, tak jak to było do tej pory. Ale jeżeli loty będą, jeżeli wznowią możliwość treningów, to ja je po prostu będę wywoził. I to będzie ich latanie, bo wiem, że żadna flaga nie pomoże, żadne cuda. Jak one już chuć będą miały, to o lataniu zapomnij. A coś tu jest jastrząbek jakiś? <laughs> Bo wszystkie zastygły? Gdzieś coś tu się musi dziać.
Gdzieś coś tu lata. Jak już gołębie zastygają, to już znaczy, że coś tu się dzieje. No, także widzicie. Młode, młode jak dorosłe. Oczywiście te, co są w wolierce jeszcze, to jeszcze na dach nie wyszły. Chodzą tylko po ziemi. Troszeczkę się pasą. Ale myślę, że już w przyszłym tygodniu przy wypuszczaniu będę musiał stare, młode, te pierwsze młode brać do koszy, żeby one w koszach sobie trochę posiedziały, a wtedy wypuszczać tamte, te późniejsze młode i dzięki temu może uda mi się uniknąć strat, bo te stare po prostu będą wyciągać te młode, nie? Także już jest trochę gołąbków, 30 parę. No, 30 parę gołębi jest. No, do wchodzenia to one się nie palą, nie palą się jeszcze. No, ale ciśnienia nie ma. Jeszcze mamy czas na to. Jeszcze jest czas. Dobra, dzień zaliczony. Samice zaraz wygonię na wolierkę, żeby sobie posiedziały i można się zająć innymi rzeczami. A, jeszcze co miałem wam pokazać, to co muszę na pewno u siebie zrobić, to znowu muszę materiały pozakładać tutaj. O, tam widzicie samice. Materiał muszę płótno pozakładać na każdą sekcję, bo no co się dzieje? Jak samice wchodzą, a samce tutaj to widzą, to po prostu wściekotoku dostają. To jest jeden wielki dym, rzucają się na te kraty, oczy chcą mi wydrapać. Także muszę zrobić tak, jak miałem w zeszłym roku. Tutaj miałem tylko materiał założony. Teraz pozakładam sobie na każdą, na rolce spuszczaną, czy jakąś taką materiał, żeby jak samice będą wchodzić, tutaj będzie otwarte, to te będą pozasłaniane. I odwrotnie. Samice będą zasłonięte, jak samce będą wchodzić. Może wtedy się troszeczkę uspokoją, bo bardzo nerwowe są. No ale to co się dziwić. Z młodych zabrane, samce jeszcze widzą, no to już w ogóle jest masakra. To już jest rzeźnia wtedy, nie? No tak. Powiem wam, że jak się nie ma co robić, to się głupoty wymyśla. Nie no, to są te zasłonki, co planowałem. Ale szczerze powiem wam, że sam się z siebie śmieję, co ja tu jeszcze będę wydziwiał w tym gołębniku. Także tutaj samiczki, jak będą samce wlatywać, to oczywiście będą miały zasłonięte i odwrotnie. Ej, masakra. Ta płachta będzie na tą jedną sekcję i ta na te dwie. Także tak to będzie wyglądało. A teraz pokażę... Teraz pokażę wam, jak działa podnoszenie tej Pierwszej. Wszystko automatyczne. Uwaga. I już jest pierwsza otwarta. Wszystko zautomatyzowane. A teraz pokażę Wam drugą. No i oczywiście ta trzecia, czwarta tak samo. Wszystko automatycznie. Oczywiście śmieję się, to wszystko muszę rolować ręcznie, pyk, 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 pyk na górę i podwieszać. No. Ale zajmuje mi to nie dłużej niż paręnaście sekund. Także tak mniej więcej to wygląda. Sam się zastanawiam teraz jeszcze, co ja jeszcze będę w stanie wymyślić tutaj tym gołąbkom. <laughs> Cały czas jakieś poprawki, jakieś cudowania. No ale te zasłonki musiałem założyć, bo po prostu szajby dostawały. Przy każdym wlatywaniu samice czy samce to po prostu od razu już na kratach wisiały. A teraz, proszę, nie widać. Także to będzie, wydaje mi się, że uspokoją się troszeczkę gołębie. I tak to jest. A u młodych co się dzieje? Chill out, powiem wam. Chill outik. No, jeszcze nie powyjadały. Same grube zostały oczywiście. Bardzo grubo je karmię. Praktycznie większość w tej karmie to jest... Jak to się nazywa? Cholera, po polsku zapomniałem. Wyko? Wyko i jeszcze coś. Grube takie. Także tak, a reszta na wolierze siedzi. Chillaucik całkowity. Zobaczymy, kiedy przejdziemy na normalną karmę. Jak tylko zgłoszą jakieś loty, możliwość lotowania, no to wtedy będziemy przechodzić na inną karmę. Na razie jest jak jest. Okej, na razie.